Marek Janus, podsumowanie programu Droga do wygranej. Zwierzę z literką B. Baran. Natomiast w drugim konkursie to było zwierzę z literką C. Owca. Z literką C. Owca. Takie są odpowiedzi. W związku z tym można mieć również inne odpowiedzi, więc też chętnie Wam uznam. I jutro zapraszam na rano o godzinie 8 na program Punkty na śniadanie. Siema!